Dobra, my tutaj teraz, ja mam pomysły na prezenty dla 11 lat, od 7 do 10 lat. Ja mam w ogóle 11 lat, więc na święta prezenty od 7, dobra. Mogą być ciuchy dla 7-10 lat. Wejdźmy w zakupy i wam zaraz pokażę. Zależy od rozmiaru, ale można dla takie małe, krótkie t-shirty. Takie bluzy z Arianą Grande. Każdy lubi Arianę Grande, tylko że ja nie, bo ja jej zbytnio nie znam, z TikTokiem, logo. Bluza dziecięca ze wstawką. Mamy tutaj różne ładne ciuszki dla takich 7-10-latek. Dobra, teraz zabawki. Każde dziecko lubiało się bawić w dzieciństwie zabawkami. Ja już się nie bawię, ale dobra. Czyli na przykład te lalki, jakie to są, jakiś reborn. Lalki reborn wyglądają jak prawdziwe dzieci. I kosztują po 300 zł. Znaczy jedna jest tania w sumie, ale reszty są same drogie. Tu mamy takiego bobasa, więc tak można. Oczywiście jakby jakieś inne dzieci, które są większe, chcieli, to przecież mogą. No ja tu nie zabraniam. Tylko że ja teraz dałam propozycję. Propozycję, co można. Te można też te lalki Barbie jakieś. Idziemy w zakupy, ja wam tutaj trochę pokażę. Jakieś lalki Barbie już wam tutaj pokazuję. Tylko że znowu mnie może wywalić z internetu. Bo już jest problem już od dawna. Mnie wywala często z internetu. Poczekamy. Dobra, no to trudno. Wiecie, jak wyglądają lalki Barbie? Ja sama mam lalkę Barbie z dzieciństwa. Jeszcze jej nie wyrzuciłam, bo ja mam w ogóle 10,5 lat. Już niedługo kończę. 11, więc można powiedzieć, że ja za tydzień kończę 11 lat. Czy tam za 2 tygodnie. No dobra, no to tak. Można jeszcze domek dla lalek Barbie. Każde dziecko marzyło o domku dla lalki Barbie. No i ja już skończyły mi się propozycje, ale Można też, poczekajcie, co się stało z ekranem, poczekać chwilę. Oczywiście. Tylko odpiszę jednej lasce. No. Dobra. I, no to tak. Zaraz ci odpiszę, bo na razie. Czekaj, przeczytam, bo ona coś pozdrawia. Szybko ja odpiszę i my już przechodzimy do filmu. Dobra, można kupić osobę na święta Star VIPa oraz VIPa zwykłego. Tu mamy tydzień, miesiąc, 3 miesiące i rok lub elitę VIPa, bo Star VIPa już mówiłam. I tutaj też mamy. Tutaj dostajemy kilka diamentów lub takie tam inne rzeczy. No. Więc w ogóle to chyba wszystko. Na tyle w moim filmie. Oczywiście też pozdrawiam moje koleżanki i siostrę. Właśnie. Pozdrowiłem swoją. No. Dobra. No to jakaś czarna dziewczyna Skylar chce mnie w ogóle za znajomą i nie wiem, czy zatwierdzić. No dobra, zatwierdzę, bo ja lubię mieć więcej znajomych. Boże, kto to jest? W ogóle tą kim chce być to moja. Aha.
O, dużo paru się pokazało. W ogóle moja bardzo polubiła. Dobra, i ja chwilę. Kto to jest w ogóle ta czarna dziewczyna z Skylarem? Dajcie jej proszę, nie wiem. Pozdrowisz Edy. Który ta laska w ogóle ma level? Tak pytam. Trzeci. Aha. O co jej chodzi? Dobra, popiszemy chwilę z nią, wy też możecie zostać ze mną. Powiem, o co tej dziewczynie chodzi. Tak, może zostań sobie. Dobra, dam jej już ten prezent, bo ona czeka. No więc żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym filmie. Boże. Dobra, więc widzimy się w kolejnym filmie. No, więc pa.